Nigdy nie myślałam, że siedemdziesiąt tysięcy rubli było ceną mojej godności. Nigdy nie myślałem, że siedemdziesiąt tysięcy rubli jest ceną mojej godności. Deszcz bębnił w okno mojego maleńkiego mieszkania w Petersburgu, jakby niebo też chciało mi przypomnieć o wadze tych siedemdziesięciu tysięcy rubli. Koperta z pieniędzmi nadal leżała na stole, nietknięta, niczym nieme oskarżenie. Przyglądałam się temu godzinami, a zapach zimnej kawy mieszał się z pleśnią na ścianach. Wszystko zaczęło się trzy tygodnie wcześniej, kiedy zadzwonił do mnie Igor Wołkow. Jego głos był cichy, niemal ojcowski, ale znałem jego reputację. Mamy dla ciebie pracę, Anastasio. Nic nielegalnego, po prostu dyskretnie. Dyskretny. Słowo, które zawsze poprzedzało najgorsze prośby. Tym razem było prosto. Towarzyszyć zagranicznemu menadżerowi podczas jego pobytu w mieście, dbać o to, aby nie wpakował się w kłopoty, w razie potrzeby tłumaczyć. To dobrze się opłaca. Połowę dostajesz z góry. Potrzebowałem pieniędzy. Moja mama w Omsku potrzebowała leków, których nie pokrywała służba zdrowia. Moja praca jako niezależnego tłumacza ledwo zarabiała na czynsz. siedemdziesiąt tysięcy rubli stanowiło trzymiesięczną pensję. Trzy miesiące bez poniżania się przed wierzycielami, bez wyboru między jedzeniem a lekarstwami. Ale to nie było tylko to. W spojrzeniu Wołkowa było coś, cień, który nie pasował do prostoty propozycji. Mimo to podpisałem kontrakt. Cudzoziemiec nazywał się Daniel Carter. Amerykanin, wysoki, z swobodnym uśmiechem, który nie pasował do napięcia w ramionach. Przyjechał, aby sfinalizować umowę z Petrowostok, jedną z największych firm gazowniczych w regionie. Jesteś moim cieniem, Anastasio, powiedział pierwszego dnia, poprawiając krawat w holu hotelu Astoria. Jeśli się potknę, złapiesz mnie. Przez pierwsze kilka dni wszystko szło zgodnie z oczekiwaniami. Spotkania, kolacje, nienaganne tłumaczenia. Ale trzeciego wieczoru Daniel przybył do mojego mieszkania pijany. Śledzą mnie, mruknął, gdy pomagałem mu usiąść na kanapie. Nie ludzie Wołkowa. Inni. Jego dłoń drżała, gdy chwycił mój nadgarstek. Potrzebuję, żebyś coś dla mnie zrobił. Podał mi pendrive A. To dowód na to, że Petrowostok kieruje środki na zagraniczne konta. Jeśli coś mi się stanie, przekażcie to prasie. Proszę. Powinienem był odmówić. Powinienem. Ale jego oczy były pełne prawdziwego strachu, a ja już byłam zbyt zaangażowana. Następnego dnia Daniel zniknął. Wołkow zadzwonił do mnie o siedem rano. Gdzie jest Amerykanin? Jego głos nie był już miękki. To było ostrze. Nie wiem. Nie pojawił się w hotelu. Jesteś za niego odpowiedzialna, Anastasio. Znajdź to. Następne kilka godzin było koszmarem.
Dzwoniłem do szpitali, komisariatów policji, hoteli. Nic. Aż w nocy dostałem anonimową wiadomość. Jest w magazynie dwanaście, port w Kronsztadzie. Nie idźcie na policję. Nie miałem wyboru. Pojechałem taksówką na molo, serce biło mi tak mocno, że myślałem, że zemdleję. Magazyn był rdzewiejącą konstrukcją, a w powietrzu unosił się zapach oleju i soli. Wewnątrz przyćmione światło wiszącej lampy ukazało Daniela przywiązanego do krzesła, z opuchniętą twarzą i krwawiącymi ustami. Anastazja, szepnął. Wiedzą, że masz pendrive. Zanim zdążyłem zareagować, cienie się poruszyły. Za mną pojawiło się dwóch mężczyzn, a jeden z nich, olbrzym z blizną na brodzie, chwycił mnie za ramię tak mocno, że zabolało. Wołkow chce z tobą porozmawiać, powiedział drugi z uśmiechem, który nie sięgał jego oczu. Zabrali mnie do biura na tyłach magazynu. Wołkow siedział za biurkiem i palił cygaro. Jego nienaganny garnitur kontrastował z brudem tego miejsca. Anastazja, Anastazja, westchnął, wypuszczając dym. Dlaczego musiałeś iść tam, gdzie cię nie wezwano? Nic nie wiedziałem. Głos mi się trząsł. Dał mi to bez wyjaśnienia. Wołkow pstryknął palcami. Gigant popchnął mnie do przodu, a pendrive został wyrwany z mojej kieszeni. Jesteś tłumaczem, a nie bohaterem, powiedział, oglądając urządzenie. Ale nadal może się przydać. Przesunął papier po stole. Nowy kontrakt. Podpiszesz, że nigdy nie otrzymałeś tego pendrive'a. Że Daniel Carter był niezrównoważonym pijakiem, który sam zniknął. A w zamian wsunął kolejną kopertę. Tym razem w środku było sto czterdzieści tysięcy rubli. To dwa razy więcej, stwierdził. Spłać długi swojej matki. Kup lepsze mieszkanie. Zapomnij, że to kiedykolwiek miało miejsce. Spojrzałam na Daniela, wciąż związanego, z błagalnym spojrzeniem. Potem dla pieniędzy. siedemdziesiąt tysięcy rubli było już ceną mojej godności. sto czterdzieści tysięcy byłoby ceną za moją duszę. Nie, powiedział, odsuwając kopertę. Puść go. Wyjeżdżam z miasta. Nigdy więcej nie będę ci tłumaczyć. Wołkow roześmiał się sucho i bez radości. Czy myślisz, że masz wybór? Gigant się zbliżył, ale ja już podjąłem decyzję. Szybkim ruchem chwyciłem długopis ze stołu i wbiłem go w szyję mężczyzny. Krzyknął i cofnął się, a ja rzuciłem się na Daniela, przecinając mu więzy tym samym długopisem. Uruchomić! Krzyknąłem, gdy Wołkow wstał wściekły. Nie oglądałem się za siebie. Wyszliśmy tyłem magazynu, przeskoczyliśmy płot portu i ukryliśmy się wśród kontenerów. Daniel był słaby, ale mógł chodzić. Musimy jechać do ambasady, wysapał. Nie dotarliśmy. Znaleźli nas już wcześniej. Tym razem nie było ucieczki.
Wołkow obserwował nas z daleka, gdy otaczali nas jego ludzie. Wy dwoje sprawiacie kłopoty, powiedział, zapalając kolejne cygaro. Ale problemy mają rozwiązania. Zamknąłem oczy, czekając na strzał. Jednak dźwięk, który się rozległ, nie był strzałem. To były syreny. W porcie rozbłysły niebieskie światła. Policja. Jak? Daniel uśmiechnął się, mimo że miał krew na twarzy. Zanim mnie złapano, wysłałem pendrive dziennikarzowi w Moskwie. Musieli połączyć fakty. Wołkow zaklął, rzucając cygaro na podłogę. Jego ludzie rozproszyli się jak karaluchy. W ciągu kilku minut zostaliśmy otoczeni przez policję. Dwa tygodnie później, siedząc w kawiarni w Tallinie, wystarczająco daleko od Petersburga, przeczytałem w gazecie wiadomość: Skandal w Petrowostoku, klucz do śledztwa w sprawie korupcji amerykańskiego dyrektora wykonawczego i tłumacza z Rosji. Daniel złożył zeznania. Ja też. Pieniądze Wołkowa nigdy do mnie nie dotarły. Ale moja mama otrzymała potrzebny lek, opłacony przez organizację pozarządową pomagającą ofiarom przestępstw korporacyjnych. Daniel zaproponował mi pracę w swojej firmie w Nowym Jorku. Odmówiłem. Potrzebowałem czasu. Musiałem odnaleźć siebie na nowo. Czasami wciąż śni mi się ta koperta na stole. Z deszczem uderzającym w okno. Głosem Wołkowa mówiącym, jesteś tłumaczem, a nie bohaterką. Ale odkryłam, że czasami bohaterką jest po prostu osoba, która mówi i nie. A to jest bezcenne.